Czy dywersyfikacja to mądry ruch, czy może jedno wielkie oszustwo? Postaram się to rozgryźć jeszcze przed końcem tego filmu, więc oglądaj go do końca. Ja nazywam się Anna Bednarczyk, pomagam początkującym inwestorom budować portfele, które działają. Zastrzeżenie prawne. Treści publikowane na tym kanale mają charakter wyłącznie edukacyjny i informacyjny. Nie stanowią one rekomendacji inwestycyjnej, doradztwa finansowego, prawnego ani podatkowego w rozumieniu obowiązujących przepisów prawa. Autorka kanału nie ponosi odpowiedzialności za decyzje inwestycyjne podjęte na podstawie przedstawionych treści. Widzowie powinni samodzielnie analizować ryzyko. Dywersyfikacja. Dla jednych to siatka bezpieczeństwa, która chroni przed dużymi stratami. Dla innych ryzykowna strategia, która rozmywa zyski i odciąga uwagę od najlepszych okazji. No właśnie, co tak naprawdę kryje się za tą strategią? Dlaczego jedni ją wychwalają pod niebiosa, a inni omijają szerokim łukiem? Zacznijmy od tego, co mówią jej zwolennicy. Dywersyfikacja pomaga rozłożyć ryzyko. Inwestujesz w różne klasy aktywów, takie jak akcje, obligacje, nieruchomości, może trochę złota czy kryptowalut. Jeśli jeden rynek się załamie, inne mogą trzymać się dobrze i uratować Twój portfel. To szczególnie przydatne w czasach niepewności, a przecież wiemy, że gospodarka potrafi nieźle zaskoczyć. Dla wielu inwestorów to klucz do długoterminowego sukcesu. Pozwala spokojnie przetrwać wahania rynku bez paniki i nerwowych decyzji. Ale są też ci, którzy mają zupełnie odmienne zdanie. Mówią, że dywersyfikacja prowadzi do przeciętnych wyników, bo zamiast inwestować mocno w coś, co naprawdę rośnie, rozwadniasz zyski wśród średniaków. Dodajmy do tego złożoność. Żeby dobrze zdywersyfikować portfel, musisz znać się na różnych klasach aktywów i wiedzieć, jak się ze sobą nawzajem zachowują. Brzmi jak praca na pełny etat, prawda? A jeśli nie masz ani czasu, ani wiedzy, to możesz skończyć z portfelem, w którym nic ze sobą nie współgra. I to może się źle skończyć. I teraz przykłady z życia.
Inwestor, który postawił wszystko na jedną spółkę. Spółka, która była dobrze znana, była duża, nazywa się Enron, spółka amerykańska. Co się stało? W latach 90. Enron był uznawany za jedną z najbardziej innowacyjnych firm energetycznych na świecie. Wielu pracowników i indywidualnych inwestorów, na przykład emerytów w Stanach Zjednoczonych, trzymało 100% swojego portfela właśnie w akcjach Enronu, wierząc w jego przyszłość. W 2001 roku wyszedł na jaw jeden z największych skandali księgowych w historii. Skutek? Akcje spółki z poziomu 90 dolarów spadły do poniżej 1 dolara, a firma ogłosiła bankructwo. Wielu inwestorów straciło cały majątek, niektórzy nawet oszczędności życia i emerytury. Drugi przykład, zdywersyfikowany portfel podczas kryzysu 2008, Ray Dalio i Bridgewater. Ray Dalio, założyciel funduszu hedgingowego Bridgewater Associates, zastosował tak zwany All Weather Portfolio, czyli portfel odporny na różne fazy cyklu gospodarczego. Podczas kryzysu finansowego w 2008 roku wielu inwestorów straciło od 30 do 50% kapitału. Tymczasem Dalio dzięki dywersyfikacji m.in. w akcje, obligacje, złoto, surowce i gotówkę zdołał ograniczyć straty i zabezpieczyć inwestorów przed krachem. Kolejny przykład, znany inwestor Robert Kiyosaki, autor książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Choć jego poglądy bywają kontrowersyjne, Kiyosaki od lat mówi o znaczeniu dywersyfikacji źródeł dochodu i inwestycji. Jego portfel obejmuje nieruchomości, główne źródło dochodu pasywnego, spółki prywatne i giełdowe, złoto i srebro, ochrona przed inflacją oraz kryptowaluty, a szczególnie bitcoin jako cyfrowe złoto. Dzięki dywersyfikacji Kiyosaki przetrwał krach w 2008 roku i pandemię, a nawet zwiększył ekspozycję na okazję w trudnych czasach. I jeszcze bonus: Warren Buffett, mistrz selektywnej dywersyfikacji. Choć Buffett mówi, dywersyfikacja to ochrona przed ignorancją, to sam inwestuje w wiele sektorów poprzez Berkshire Hathaway.
Ubezpieczenia, energetyka, kolej, żywność, np. Coca-Cola, bankowość, nieruchomości komercyjne. Dzięki temu Buffett nie jest uzależniony od jednego rynku. Jego imperium przetrwało każdą bessę od lat 60. Ale są też przypadki portfeli zdywersyfikowanych, które zawiodły przez wysokie opłaty, złe wybory i brak aktualizacji strategii. Przykład: portfel zbudowany przez doradcę z banku. Marek, lat 45, postanowił zainwestować oszczędności swojego życia 200 tysięcy złotych. Poszedł do banku i skorzystał z doradztwa inwestycyjnego. Co miał w portfelu? Fundusze inwestycyjne akcji zagranicznych ze Stanów, Chin i Europy Wschodniej. Fundusze obligacji korporacyjnych, fundusze zrównoważone, fundusze alternatywne, np. surowce czy rejty i w gotówce 10%. Dlaczego to wyglądało dobrze na papierze? Różne klasy aktywów, różne rynki geograficzne, teoretyczna ochrona przed kryzysem w jednym sektorze. Co poszło nie tak? Wysokie opłaty. Fundusze miały opłaty za zarządzanie rzędu 2-3% rocznie. Do tego ukryte koszty w strukturze funduszy funduszy. Opłaty za wejście i wyjście z inwestycji. Złe wybory. Fundusze inwestowały w modne, ale przewartościowane rynki, na przykład Chiny przed ich załamaniem regulacyjnym. Obligacje miały niską jakość kredytową i spadły wraz ze wzrostem stóp procentowych. Zbyt dużo alternatyw, które nie dawały płynności ani zysków. I brak aktualizacji strategii. Portfel nie był rebalansowany przez 3 lata. Gdy rynki się zmieniały, proporcje aktywów stały się chaotyczne. Fundusze, które straciły 20-30%, dalej wisiały w portfelu, bo nikt ich nie przeanalizował. Efekt po 3 latach: strata realna około 12%, inflacja dodatkowo zjadła siłę nabywczą, frustracja i utrata zaufania do inwestowania. Wniosek? Zdywersyfikowany portfel nie ochroni cię przed stratami, jeśli nie wiesz, co dokładnie w nim masz, nie kontrolujesz kosztów, nie dopasowujesz go do zmieniających się warunków rynkowych. Więc jak to w końcu jest? Dywersyfikacja to nie magia, ani pułapka. To narzędzie, które, jeśli dobrze użyte, może ochronić Twój kapitał i pomóc w budowaniu majątku, ale wymaga zaangażowania, wiedzy i regularnego przeglądu.
Jeśli chcesz, żeby Twój portfel dobrze pracował, napisz do mnie. Pomogę. A teraz Twoja kolej. Daj znać w komentarzu, czy stosujesz dywersyfikację, jakie masz z nią doświadczenia, pozytywne czy może wręcz odwrotnie. Nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o inwestowaniu i finansach osobistych. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia za tydzień.